Siema, siema, witam na kanale JBL15. W dzisiejszym odcinku chciałem powiedzieć, że kończę nagrywać na YouTubie. To już jest ostatni film, jaki z wami tutaj nagrywam. I bo kończę i tyle, no. Mam taki mały powód, że no, nagrywać będę nagrywał, ale na innym kanale, co ma 2600 już subskrypcji, już niedługo mu te 600 wbije. No i tam będę nagrywał filmy. Tu już akurat kończę nagrywać tak na stałe. Może za jakieś 5-10 lat będę nagrywał na YouTubie. No, wybaczcie mi, ale kończę już nagrywać. No to jak chcecie, to możecie zasubskrybować ten kanał albo i nie. Możecie go zalajkować albo też nie. Mi już tam nie zależy na subskrypcjach, na łapkach w górę na tym kanale, ale no już kończę nagrywać. No bo jak co jakiś film nagrywałem, to albo 5 osób weszło, albo i tak. Albo 5 osób weszło, albo wcale, albo jedno wyświetlenie, jedna łapka w górę. Tam mam po niektórych filmach. No to wybaczcie mi, ale już kończę nagrywać na YouTubie, na kanale JBL15. Nie wiem, może, ale już wątpię, że będę nagrywał na nim. Ale już chyba nie będę nagrywał na tym kanale. To więc wybaczcie mi. To już jest ostatni film, jaki prezentuje się na tym kanale. Więcej filmów już nie będzie na tym kanale. Tak jak mówię, może za 5-10 lat będę nagrywał. No mi też jest przykro, tak jak i wam, ale już nie będę nagrywał. Wątpię, że będę na tym kanale nagrywał, bo mam kanał, co ma dużo subskrypcji. No, tu już nie będę nagrywał. No bo wiecie, jest tak, że inni nagrywają, inni nie. Inni nagrywają, inni nie, ale ja należę już, ten kanał należy do tych osób, co już nie nagrywają. I wiecie, to już jest koniec kanału JBL15. To się już prezentuje ostatni film, jaki jest tutaj na YouTubie.
No to wiecie. Cześć, żegnam was już tak na stałe. Już chyba nie będę nagrywał na tym kanale. <clears throat> Bardzo mi przykro. Jak chcecie, to możecie dać subskrypcję albo i nie. Ja już nie zależy mi na tym kanale. Ja już będę kończył ten odcineczek. To już jest ostatni odcineczek, jaki wam się prezentuje na tym kanale. Jeśli chcecie, to możecie zasubskrybować ten kanał. Możecie zostawić łapkę w górę. Mi już możecie zostawić jakiś miły komentarz albo i nie. Jak chcecie. Mi już jest obojętnie, co już wy zadecydujecie. Bo ja już postanowiłem, że nie będę nagrywał na tym kanale. Bardzo mi z tego powodu jest przykro. Mi tak samo jest przykro, co i wam, ale już chyba nie będę nagrywał. No to już nie będę tego odcineczka przedłużał. Jak chcecie, to możecie zostawić subika, łapkę w górę. Ja już kończę ten odcineczek. Cześć, ziomeczki.